No, witam, z Tiger dwa tysiące szesnasty. Zadaliście mi takie pytanie. Mi jest łatwo odpowiedzieć na to pytanie, co zadaliście. Czy na budowie jest ciężka praca? Czy ciężko jest? Ech. Osoba, która pierwszy raz pracuje jako na budowie, jest ciężko, bo to kwestia przyzwyczajenia, ale w zależności od środowiska ludzi. Ja, ja po szkole zawodowej ogólnie jestem zawodu hydraulik sanitarny, czyli, czyli naprawa hydraulika, czyli ogrzewanie podłogowe, grzejniki i inne rzeczy. Ogólnie moja pierwsza praca to była taka na budowie. Robiliśmy taki dialog w Łodzi, czyli wykończeniówki, instalacje sanitarne, czyli pożarowe instalowaliśmy. Wiadomo, po szkole nie miałem doświadczenia, bo to szkoła nie nauczy, tylko praca was nauczy. Doświadczenie i odpowiedzialność za swoje czyny. Musiałem się nauczyć to, tą wiedzę, co dostałem od szkoły, czego się nauczyłem, musiałem to przyłożyć w pracy. No i w pracy ogólnie się nauczyłem różne sytuacje, różne rzeczy. Na przykład się nauczyłem szybciej zgrzewaniu rurki. Wystarczy. Zakładanie ogrzewanie podłogowe też się nauczyłem. Grzejnikowe. Ile centymetrów musi być od podłogi, ile centymetrów od parapetu, jaka odległość, co i jak, umywalki. Tego się nauczyłem dopiero w pracy. Nie było mi łatwo, ale z czasem się nauczyłem. Jak każdy po, po szkole musi się nauczyć. No i się przyswoić do ludzi, którzy pracują. Czy ta praca jest ciężka? W zależności jaka to jest praca na budowie, czy murarz, czy tynkarz, czy inne rzeczy. Każda praca jest ciężka.
Po ile się pracuje? Różnie. Po dziesięć, dwanaście, trzynaście, w zależności jakie macie zlecenie na budowę, jaki jest termin do oddania ogólnie tego budynku, czy czegoś tam, w jakim terminie. Jak na przykład się termin zbliża do oddania, trzeba spiąć się, zostać po pracy, po godzinach, żeby skończyć, żeby dać do odbioru. Jak nie wyrobią się, na przykład nie wyrobią się w, w czasie terminu, żeby dać do odbioru, są kosmiczne grzywny za, za to, że nie jest to dane do użytku czy coś w terminie. To są takie ceny grzywne, że lepiej nie mówić. Jeszcze chyba gorzej niż byście sprzedali mieszkanie swoje. Byście musieli chyba trzy cztery swoje mieszkanie sprzedać, żeby mieć pieniądze na grzywnę za głupie nieoddanie w terminie budynku czy coś takiego. Nauczyłem się różnych metod, na przykład od gwintowania rurek metalowych, stalowych, aż do klejących rurek, zgrzewających. No przy okazji się nauczyłem też jako malarz, nie malarz na, na takich yy, płótni, czy ten malarz, czyli malowanie klatek i inne rzeczy. Z czasem się uczyłem, bo no wiadomo, podstawa to ciągle człowiek musi się uczyć, bo coraz nowsze technologie idą, nowsze metody, człowiek się zawsze uczy. Pytacie się mnie, czy ta praca jest opłacalna, czy nie. Zarobki nie są złe, spokojnie, tylko trzeba nacharować się na trzeba tyle godzin, żeby wam się opłacało. No, wyżyć rodzinę i ogólnie założyć rodzinę. No, każdej pracy nie jest tak już miło, jak kiedyś było. Ale da się wyżyć, da się założyć rodzinę i inne rzeczy.
Pytacie się mnie, co czułem, jak zacząłem tam pracować na budowie. Moje uczucie pierwsze to taki lęk, że każdy zaraz po palcem mnie będzie wytykał, o ten nie umie, młody nie umie nic. Nie było coś takiego, każdy mnie pomagał, każdy mnie tam poduczał, bo to jest podstawa. W zależności na jaką ekipę traficie, bo są ekipy, które palcami będą wytykać, są ekipy, którzy naprawdę mają dobre serce i chcą nauczyć młodego na przykład różnych trików na budowie. No i miałem cykorkę, ale przebiłem się. Pytacie się, czy na budowie jest picie. W zależności od budowy. No ale standardowo picie po pracy to jest standardowo na każdej budowie. Nie ma takiego budowy, żeby ludzie sobie nie dali, nie kupili sobie piwa czy coś. Na każdej budowie tak coś jest. Ale dopiero po pracy, nie w trakcie pracy, tylko po pracy. Pytacie się, czego się ja nauczyłem. Nauczyłem się dużych, długo, ogólnie dużych rzeczy, bo umiem sobie podłogę ogrzewaną zainstalować, grzejniki. No, grzejniki to jest podstawa, ale trzeba znać wymiary, jaka odległość od ściany i inne rzeczy. To jest podstawa. Instalacje pożarowe, umywalki, też trzeba wiedzieć. Dla dorosłego człowieka ile y, centymetrów musi być od podłogi? osiemdziesiąt centymetrów od podłogi musi być. Nie może być ani po, za nisko, ani za wysoko. Bo jak umyjecie ręce? No właśnie coś takiego podstawa trzeba znać ze szkoły. Krótko na temat. Eee, co tam jeszcze? Eee, na przykład proszę prysznic zrobić, czyli podłączyć prysznic i inne rzeczy. To jest podstawa, też umiem, bo się nauczyłem. Eee, wymiana eee, rur stalowych na zgrzewane, to jest też się nauczyłem.
To jest bardzo banalne. Wystarczy, że macie taką specjalną maszynkę. Macie. Są różne maszynki, od tego zacznę. Ja akurat na budowie miałem coś takiego, że była maszynka. Z jednej strony było takie dwa bolce. Brało się po prostu jedną rurkę, na przykład złączkę mieliście trójnik, czy kolanko, czy złączkę równoprzelotową na przykład. I chcecie to zgrzać z rurką. Do maszynki ogólnie czekacie parę minut, żeby się nagrzało. Od razu wyjmujecie, od razu ten przekładacie, ustawiacie jak macie, tylko to trzeba szybko, bo to szybko stygnie. Kichnę, ale ła, coś mnie w nosie zakniło. No i szybko to się ostygnie i już nie możecie obrócić ani lewo, ani prawo, żeby ustawić piono albo poziom. To trzeba szybko, jak już wyjmiecie z, z zgrzewarki i ten, od razu ustawiacie, bo później jak parę minut to jest już po jest. Tego się nauczyłem, to jest podstawa. Są złączki specjalne do zgrzewania. Są rodzaje. Tego się też nauczyłem na budowie. I się pytacie mnie, ostatnie pytanie było, czy na budowie wyrobicie sobie, czy ja sobie mięśnie, siłę wyrobiłem. Na budowie tak, z tego powodu, że ciężary non stop się brało, dźwigało się gipsy, nie gipsy, inne rzeczy. Może po mnie nie widać tak mocno, bo po co mam pokazywać, że jestem taki, po co? Wystarczy mi taki wygląd i to wszystko. No fakt faktem, że wyrabiacie sobie e, ogólnie odporność na bóle, wyrabiacie sobie mięśnie fakt faktem i od, y, nauczycie się ogólnie coś takiego na wytrzymałość na budowie. To jest podstawa, żeby wytrzymy, wyrabiać w ogóle.
Bo są na budowach, są takie osoby, ogólnie na budowach coś takiego, że robota jedną się skończy, zaraz drugą trzeba brać. Nie ma tak, że a pójdziemy sobie na przerwę, po przerwie zrobimy. Nie, bo jak jest na przykład tydzień do oddania budynku do użytku, w ciągu kilka dni trzeba to skończyć. Bo jak nie, to kara przyjdzie. I to pracodawca dostanie po dupie, a wy możecie po dupie dostać z pensji za to, że się nie wyrobiliście z terminem. Też trzeba mieć odpowiedzialność za to, co się robi w pracy, inne rzeczy. To jest podstawa. No i drugie, słuchać poleceń, nie wiem, brygadzistki czy brygadzisty, w zależności gdzie pracujecie, jako kto i co, musicie, albo kierownika musicie słuchać. Nie olewać, bo on zawsze będzie sprawdzał, czy będzie sprawdzała ta osoba i was oceni, czy nadajecie się do pracy, czy wypad. Krótko na temat. Pozdrawiam, elo.